Już tę rękę człowiek poda, bo to się starość, nie radość.
Ten wiek.
Już ten wiek.
No dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, to Sławomir.
Sto lat, sto
Cześć, tylko...
<laughs>
lat.
A!
Chociaż powinnam miłość w Zakopanem zaśpiewać.
Nie, będę z nią.
Będę z nią, a tak.
Będę z nią.
Dzisiaj będę z nią.
Zanim będziesz się polewał szampanem, bezalkoholowym oczywiście, to ja, kochany, chciałam ci wręczyć z okazji twoich trzydziestych ósmych urodzin taki oto prezent od naszej redakcji.
O.
Ale musisz pokazać, co tam
Okej, no bardzo dziękuję. No słuchajcie, to jest właściwie prezent dla, dla mojej miłości,
jest. Tak,
Tak,
mojego życia.
tak, ja nawet wiem, dla której.
tak, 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 tak.
<laughs> Proszę bardzo, Kajra, żebyś była bezpieczna.
Tak.
No i słuchajcie, jest coś, co musi się znaleźć. Od razu może psikniemy, co?
Od razu psiknijmy, no
No
A co?
jasne, że tak.
pewnie.
A co?
Mamy to, to słuchaj, to zrobimy, zrobimy nad kole może.
<laughs> Dobra, dawaj.
<laughs> Elegancko.
No a jak, no?
Wiesz, nie wiem, nie wiem, czy to tylko nie jest do wnętrza.
Tutaj proszę zwróćcie uwagę, że ta para nawet taka do was podobna.
Ojejku, faktycznie.
Ja cię kręcę.
I patrz, pan z wąsem jest.
Dziękujemy bardzo, pięknie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. No będziemy, ale z X X X X L.
To my się, że tak powiem, dzisiaj
To się we dwójkę, we dwójkę w jedno się zmieścicie.
zmieścimy się. My się dzisiaj odwdzięczymy muzyką. Słońce tego jeszcze nie wie, ja tam jestem pewien, że będę z nią, ja będę z nią.
Sławku.
Sławomir, Sławomir, Sławomir.
trzydzieści, Sławomirze. trzydzieści osiem lat minęło, jak jeden dzień.
Naprawdę tyle? No, nie wiem, ja się czuję nastolatkiem cały czas.
Czy ten mały Sławek marzył o tym, żeby jak będzie już dużym Sławomirem, to być znaną gwiazdą rock polo?
Wiesz co, ja, ja marzyłem o tym, że, yy, bo wielu rzeczy nie wolno robić jako dziecko, a jak się jest dorosłym, to jest tylko taka zmiana, że już to możesz robić po prostu. No i ciach. Moi rodzice e, dali mi szansę na to, żebym w Nowohuckim Centrum Kultury chodził do takiego e, teatru muzycznego. No i no jestem im bardzo wdzięczny, bo przysiadywali razem ze mną, no i, i wspierali mnie zawsze. Pamiętam takie zdarzenie z dzieciństwa, kiedy przyjechał wujek z Kanady i dał mi pięć dolarów. Właśnie tak, poczułem pieniądz wtedy pierwszy raz i pomyślałem, to jest dobra droga.
Poczułeś pieniądz. Widziałam twoje zdjęcia z dzieciństwa i ty tam pozujesz między innymi z grupą Vox, która w latach twojej młodości, oczywiście nie wypominając ci wieku, no święciła triumfy w Polsce.
A tak, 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 tak. Tak. Panowie e, zasiadali w jury e, Festiwalu Piosenki Dziecięcej w Częstochowie. Sławomir zajął drugie miejsce, także było, byłem bardzo szczęśliwy.
Wiesz, wracając do tych twoich zdjęć dzieciństwa, ja widziałam takie, które jest osobiście moim faworytem, a mianowicie Sławomir jako zielony smok.
Tak.
Czy ty pamiętasz to?
A tak, no, no pewnie, to był Teatr Bagatela, e, Powrót Smoka Wawelskiego, e, taki spektakl.
Mhm.
E, I no, miałem przepiękny kostium.
Powiedz mi, czy od zawsze też towarzyszyły ci fanki? Czy miałeś powodzenie u dziewczyn kiedyś?
Słuchaj, Sławomir był takim chłopcem dosyć grubym.
O!
E, I pamiętam, że jak mieliśmy zajęcia na przykład z baletu, to stawałem w trzecim rzędzie, bo się wstydziłem po prostu. E, jak nas oglądają teraz chłopcy, którzy tam jedzą za dużo chipsów, nie martwcie się, trochę ruchu, z tego się wyrasta. Ale potem się okazało, że w liceum poszedłem na, na lekcję gry na gitarze i jakoś ta gitara właśnie, ten głos potrafił przekonać. Zdarzyło się dwa razy misiem dostać, no i chyba ze trzy razy stanik też poleciał.
A, no właśnie liczyłam na to, że to powiesz.
Cały czas się pojawiają J P S-y.
J P S-y.
Tak, ja dole Sławomir.
<laughs> Ty zdaje się, jako nastolatek pokochałeś zespół Queen.
Tak, oj, bardzo. No, chciałem mieć zawsze wąsa i być jak Freddie, no.
Czy ty siebie, jak patrzysz dzisiaj w lustro na Sławomira, lubisz?
Pewnie. Super gość.
<laughs> Super kobietą jest też twoja żona.
<laughs> No jasne.
Chciałabym, chciałabym trochę z nią porozmawiać. Ten taniec dział się o tam, tam.
Dokładnie tak, dokładnie tu.
Tak, oj, on się, on się dział w różnych, w różnych miejscach.
<laughs> Ale impreza po prostu nocna, która się tutaj odbyła i tak zostało to oświetlone.
Kajra występuje nago.
To była taka scena, trzeba było ją zrealizować sprawnie, szybko e, i bez świadków.
Dlatego, tak, dlatego stałam ponad godzinę w wodzie. <laughs> Bo było bardzo, bardzo ciekawie.
No słuchaj, to, to już są...
Czy on bywa zazdrosny o ciebie?
Sławomir był bardzo zazdrosny?
Tak.
Nie.
Oczywiście.
Muszę zapytać Kajro, droga, ciebie, czy ten oto jegomość ma już kryzys wieku średniego?
Ten kryzys to już ma od jakiegoś czasu. <laughs> A objawiał się tym, że ponad dwa czy trzy lata temu e, powiedział, że absolutnie e, on musi mieć motocykl.
Mamy też prezent dla ciebie razem z Kajrą.
Tak.
Na tej płycie właśnie znajdziesz piosenkę Będę z nią.
A co ty masz tu, Sławomirze, takie limo pod okiem?
No to jest, to jest historia właśnie pewnej miłości, bo z tą miłością różnie było, ale jak przesłuchasz płyty, to znajdziesz odpowiedź.
E, to ja idę słuchać. Dziękuję bardzo.